Cześć, jestem Lili. Chciałabym dzisiaj opowiedzieć o Kangur dwa tysiące dwadzieścia cztery Żaczek. Pytania po trzy punkty. Pierwsze zadanie. Która liczba znajduje się jednocześnie w trójkącie, w kwadracie i w kole? A. jeden. jeden znajduje się w kole, ale nie znajduje się w trójkącie i w kwadracie. B. cztery. cztery znajduje się w trójkącie i w kole. C. pięć. pięć znajduje się łącznie w trójkącie, kole i kwadracie. Więc prawidłowa odpowiedź to jest C, ale sprawdzamy jeszcze D i E. D. dziewięć. dziewięć znajduje się w, łącznie tylko w trójkącie. E. dziesięć. dziesięć znajduje się w kole i w kwadracie, ale nie znajduje się w trójkącie. Więc prawidłowa odpowiedź to będzie C. Jak lubisz ten filmik, to zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękuję, do widzenia.